Praca cały dzień na nogach, deficyt, waga nie spada, czasem rośnie, niedoczynność tarczycy wita. Ja też byłam kiedyś w błędnym kole takiego myślenia. Tutaj jest blizna po usunięciu tarczycy. Ja nie mam tego organu w ogóle. Zero, tu jest pusto, nie ma tarczycy, ona nie istnieje w moim ciele. I ważyłam sto trzydzieści kilogramów i bez tarczycy, bez unormowanych hormonów, z T S H skaczącym od pięciuset do trzydziestu, do pięciu, później znowu trzydzieści, czterdzieści i tak dalej, i tak dalej. Z takimi hormonami schudłam pięćdziesiąt kilogramów. Tarczyca sama w sobie nie blokuje odchudzania. Brak tarczycy też nie blokuje odchudzania. Musimy naszą sytuację, nasz deficyt, naszą aktywność, nasze funkcjonowanie po prostu dostosować do naszej indywidualnej sytuacji. Osoby, które mają zdrową tarczycę, które nie mają żadnych problemów z tarczycą, będą miały inną sytuację niż my, osoby, które mają albo chorą tarczycę, albo mają chorobę autoimmunologiczną, albo tak jak w moim przypadku są pozbawione całkowicie organu. U mnie nic nie pracuje. Nic, zero, to nie jest niedoczynność, to jest po prostu brak, brak organu.
Dlatego nie szukajmy sobie wymówek, żeby czegoś nie zrobić. Szukajmy w sobie tej siły, żeby pokonać te nasze trudności, bo każdy jakieś trudności ma i jedna osoba będzie miała niedoczynność tarczycy, a inna osoba będzie miała coś zupełnie, zupełnie innego. Pokonanie tej otyłości ze świadomością, że ja nie mam tarczycy w ogóle, że ja mam tak, tak naprawdę beznadziejną sytuację, dało mi gigantycznego kopa motywacyjnego. Także zero wymówek, przekuwamy to w działanie.
Czyli wycięli ci tarczycę, dostałaś leki hormonalne zastępcze, które uregulowały sytuację i schudłaś pięćdziesiąt kilogramów jedząc intuicyjnie. Faktycznie nie ma to związku na sto procent. Czy ty jesteś moim lekarzem, że wiesz, jak wygląda moja sytuacja zdrowotna? Chyba nie, więc pokrótce. Podchodziłam do operacji tarczycy, bo miałam raka tarczycy, nowotwór złośliwy i ważyłam wtedy około osiemdziesiąt kilogramów. Miałam dwie operacje i terapię jodem promieniotwórczym. Od tamtego czasu moje hormony są po prostu w rozsypce. Wahają się od pięćdziesięciu do trzech, później znowu trzydzieści, dziesięć i tak dalej. Nie jestem unormowana hormonalnie i stanowię bardzo, bardzo trudny przypadek w Centrum Onkologii. Badało mnie wielu lekarzy i wielu lekarzy nie może sobie poradzić z moimi problemami hormonalnymi. Byłam na różnych lekach. Brałam Letrox, brałam Euthyrox, później został mi wprowadzony Novotyral, który jest bardzo silnym lekiem dwuskładnikowym i dopiero na tym leku udało się troszeczkę uregulować moje hormony, ale nie na zasadzie takiej, że są stabilne. Po prostu nie sięgają jakichś niebotycznych wartości typu sto dwadzieścia czy osiemdziesiąt i mówię tutaj o T S H. Także nie, nie jestem unormowana hormonalnie i leki, które biorę, nie mają żadnego wpływu na moją wagę. Leki, które biorę, mają wpływ na moje ogólne funkcjonowanie i to, że w ogóle jestem na tym świecie. Także jeżeli uważasz, że schudłam, bo biorę leki na tarczycę, bo jest to dla mnie pewnego rodzaju proteza, no to jesteś w grubym błędzie i to takim grubaśnym błędzie.
Ale oczywiście zawsze znajdą się w internecie osoby, które muszą się w jakiś sposób przypierdolić. No i ty jesteś jedną z tych osób, także nie pozdrawiam. Pracuję jako opiekunka w domu seniora. Dużo chodzę i dźwigam, a nie chudnę, bo zajadam stres wieczorem. Wiele osób tak ma. Bardzo wiele osób tak ma. Zajadamy stres, zajadamy nudę, zajadamy frustrację, zajadamy samotność. Czasami zajadamy radość, <laughs> zajadamy sukcesy. No, wiele emocji można zajeść, jeżeli w ten sposób kompensujemy swoje emocje. Ale ty już jesteś krok dalej i to krok w dobrą stronę, dlatego że znasz przyczynę, wiesz, gdzie leży problem. I to jest gigantyczny sukces, bo wiele osób żyje w takim zakłamaniu. Wydaje im się, że bardzo dużo się ruszają, do tego mało jedzą, jedzą jak wróbelek, a mimo wszystko tyją. Tyjemy wtedy, kiedy jesteśmy ponad swoim zapotrzebowaniem kalorycznym, kiedy jemy więcej niż nasz organizm spala. I ja o tym doskonale wiem, bo ja ważyłam sto trzydzieści kilogramów, miałam otyłość trzeciego stopnia i opowiadam o tym bez żadnych, żadnych krępacji. Jadłam bardzo, bardzo dużo. Jadłam ponad swoje zapotrzebowanie. To powodowało, że tyłam. Także poznanie przyczyny swojej otyłości, znalezienie problemu to jest pierwszy krok do zmiany. I to takiej zmiany na stałe. Jak mam stresa, to wtedy na jedzenie patrzeć nie mogę. Byłam ostatnio członkinią dosyć specyficznej rozmowy, gdzie właśnie jedna osoba przyznała się do tego, że przytyła, po prostu przytyła, bo zajada stres, na co inne osoby stwierdziły, że to jest niemożliwe, bo przecież jak jest się zestresowanym, no to blokuje się żołądek, blokuje się po prostu aparat gębowy, no i się nie da jeść, no, że jest to niemożliwe. I siedziałam tam też ja, osoba, która swojego czasu ważyła sto trzydzieści kilogramów i która właśnie stres zajadała. I czasami zdarza się, że zajadam go nadal, pracuję nad tym, ale moje mechanizmy są jakie są. Także to nie jest tak, że w momencie, kiedy się stresujemy, to nie możemy jeść. To nie jest też w drugą stronę, że w momencie, kiedy się stresujemy, to wszyscy zajadamy. Nie. Co człowiek, to inna reakcja. Jem mięcho i warzywa, zero chleba, minus dwadzieścia pięć kilo, było sto dwadzieścia, jest dziewięćdziesiąt trzy. Super, brawo, wielkie, wielkie gratulacje. I tak właśnie działa zastosowanie deficytu kalorycznego. Można osiągnąć takie spektakularne efekty. Pamiętajmy jednak, że wycięcie z diety chleba albo ziemniaków, makaronu, no czegokolwiek, nie spowoduje automatycznie, że będziemy w deficycie kalorycznym. Ja na przykład schudłam pięćdziesiąt kilogramów i w mojej diecie był chleb. Czemu cały czas teraz się mówi o deficycie kalorycznym, taka moda? Bo dwadzieścia lat temu o tym chyba nikt nie wiedział i nie słyszał. Internet robi wodę z mózgu. What? Przez ostatnie dwadzieścia lat żyliśmy w W kulturze diet, dosłownie, w świecie, w którym rządziły krótkie, restrykcyjne, bardzo ograniczające diety. I co to powodowało? Jedyne co to efekt jojo, frustrację, zaburzenia odżywiania. Jeżeli podejdziemy do odchudzania w sposób racjonalny, to zrozumiemy, że energia, którą przyjmujemy do naszego organizmu, musi mieć ujście. Jeżeli tego ujścia nie ma, to odkłada się w postaci tkanki tłuszczowej. Tak działa fizyka. Te dwadzieścia lat temu, o których wspominasz, wszyscy w kółko trąbili o cudownej diecie cud, diecie na płaski brzuch, diecie na piękne policzki, diecie schudnij dziesięć kilo do lata i tak dalej, i tak dalej. To było zwykłe zagranie marketingowe. To było zwykłe zagranie marketingowe, bo te diety były bardzo restrykcyjne. One właśnie bazowały na bardzo dużym deficycie kalorycznym. Bardzo dużym deficycie kalorycznym. Tylko że ludzie, no taki, taki przeciętny, zwykły człowiek, no nie zagłębiał się aż tak bardzo, bo dostawał gotowca i z tego gotowca miał sobie przygotowywać posiłki. I co to powodowało? Dwa tygodnie diety, zmęczenie, ból głowy, rozdrażnienie, no tak na wadze kilka kilogramów mniej, a później co? Bum, efekt jojo. I znowu trzeba było wejść na jakąś dietę. Znowu na jakąś dietę cud, która obiecywała nam nie wiadomo co, no gruszki na wierzbie po prostu. To był zwykły marketing. Na tym ludzie zarabiali pieniądze. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach, kiedy mamy dostęp do internetu, mamy dostęp do naprawdę gigantycznej dawki wiedzy, możemy z tego korzystać i nie musimy się dawać naciągać na tego typu rzeczy. Na takie durne, durne diety. Kalorie to jest po prostu energia. Spożywasz jej więcej, to masz więcej tkanki tłuszczowej albo więcej masy mięśniowej, zależy jak do tego podchodzisz. Jeżeli spożywasz ich mniej, no to wtedy redukujesz. Keto polega na wyzbyciu się węgli prostych, jak cukier i T P, w efekcie czego organizm czerpie siłę z zapasów tłuszczu, a nie z węgli i z pokarmów, zero słodyczy, zbóż, pieczywa i tak dalej. Oczywiście i tak działa każda inna dieta, w której jest deficyt kaloryczny. W momencie, jeżeli jesteś na keto i nadal przekroczysz swoje zapotrzebowanie kaloryczne, to nie schudniesz. Nie ma tutaj magii. I ja nie jestem przeciwniczką diety keto, absolutnie nie. Uważam, że każdy powinien być na takiej diecie, jaka mu odpowiada. Dla jednej osoby będzie to keto, a dla drugiej osoby będzie to dieta śródziemnomorska, whatever. Wkurza mnie tylko, i to wkurza mnie naprawdę, że osoby, które promują dietę keto, uważają i próbują wmówić ludziom, że samo zastosowanie diety tłuszczowej powoduje redukcję masy ciała. Do jakiejkolwiek redukcji masy ciała potrzebujemy deficytu kalorycznego. Ile kalorii jadłaś dziennie? Nie wiem, nie mam pojęcia, bo odchudzałam się w sposób intuicyjny. Ten sposób intuicyjny polega po prostu na obserwacji swojego organizmu i wejście w deficyt kaloryczny w taki mniej zorganizowany sposób, niż byłoby to zrobione, gdybym liczyła kalorie, gdybym ważyła, mierzyła każdą moją potrawę. Nie robiłam tego. Obserwowałam swój organizm, patrzyłam, jak reaguje na zmiany dietetyczne, które wprowadzałam.
Zdecydowałam się jeść w ten sposób, ponieważ mi tak naprawdę nie zależało tylko i wyłącznie na tym, żeby zredukować swoją masę ciała, ale przede wszystkim zależało mi na tym, żeby zacząć jeść normalnie. Nie wpadać z restrykcji w głodówki, z napadów kompulsywnego objadania się w jakieś diety odchudzające. Moim głównym celem było to, żebym po prostu zaczęła jeść normalnie, żebym funkcjonowała normalnie. I tego typu odżywianie, odżywianie intuicyjne, moim zdaniem jest najbardziej naturalnym odżywianiem, jakie no po prostu może istnieć. Dla mnie liczenie kalorii jest triggerujące. Dla mnie diety rozpisane są triggerujące. To nie są odpowiednie sposoby odżywiania dla mnie akurat, ale nie uważam, że to są złe sposoby odżywiania. Jeżeli komuś odpowiadają, to jak najbardziej powinien z tego korzystać. Ja odchudzałam się i nadal jem w sposób intuicyjny. A jak wyleczyć te okropne napady objadania się? Zacznijmy od tego, że ja osobiście mam do tego gigantyczny respekt i nie uważam, że jest to problem, z którego można się w jakiś magiczny sposób wyleczyć. To jest raczej taka część naszej osobowości, jakieś takie stare schematy, stare przyzwyczajenia, w których dorastaliśmy, które być może będą z nami już na zawsze. Więc ja nie podchodziłabym do tego na zasadzie, jak to wyleczyć, tylko jak sobie z tym poradzić, jak nauczyć się funkcjonować, żeby te napady były jak najrzadsze albo żeby nie było ich w ogóle. W momencie, kiedy czuję, że napad się zbliża, mam w głowie takie sabotujące myśli i one brzmią na przykład: a Paulinka, daj spokój, po co ty się będziesz, dziewczyno, starała, przecież te pieguski, przecież te chipsiki, dobrze wiesz, że to jest super jedzonko i tak fantastycznie się czujesz. To są te myśli, które już zapalają mi w głowie czerwoną lampkę na zasadzie: o, chyba zbliża się napad. I radzę sobie z tym najczęściej po prostu wychodząc z domu, ale nie do galerii handlowej, gdzie jestem otoczona jedzeniem, albo nie na zakupy, tylko właśnie coś takiego porobić, wiecie, bardzo angażującego. Nie wiem, przekopać ogródek, po prostu zmienić swoje miejsce, zmienić swoje środowisko. Jeżeli na przykład, nie wiem, gracie w tenisa, to idziecie po prostu grać w tenisa, koniec, nic was nie interesuje, tenis teraz jest najważniejszy. Jeżeli lubicie jeździć samochodem, proszę bardzo, road trip dookoła miasta, niech będzie. Po prostu niech coś się dzieje w tym życiu, niech nie będzie tego momentu nudy. U mnie na przykład taką, takim największym zapalnikiem do napadów objadania się była właśnie nuda, siedzenie w domu, na tyłku. A jeżeli już zdarzy się, że mamy ten napad, powiedzmy, no bo przed napadem jeszcze zazwyczaj jest taka, wiecie, pokusa, a skubnę sobie kilka, kilka orzeszków i to nie jest żaden problem, to, to nie jest napad objadania się, zjedzenie na przykład, nie wiem, dodatkowego cukierka albo kostki czekolady, to nie jest napad objadania się. Napad objadania się jest wtedy, kiedy tracimy kontrolę nad jedzeniem i kiedy zaczynamy jeść
Cały czas, non-stop, praktycznie bez przerwy. Czujemy w brzuchu taką, tak, takie wręcz rozpieranie, ale nadal nie przestajemy jeść. To jest wtedy napad objadania się. No i jeżeli już się to wydarzy, to dla mnie taką jedną podstawową rzeczą jest to, żeby nie panikować. Po prostu nie panikować. Nie mówić do siebie, o ja już się do niczego nie nadaję, nie mam silnej woli, jestem beznadziejna, w ogóle wszystko na nie. Spokojnie, kilka oddechów i spróbować opanować sytuację. I dla mnie taką pierwszą rzeczą tak naprawdę, którą robię, jest zastanowienie się. Dobra, Paula, już okej, coś się tutaj zaczęło dziać, nie jest fajnie, chyba zaczynamy się objadać, tak sobie gadam sama do siebie, co nie? I mówię sobie, jeden posiłek, jeden fajny, zdrowy posiłek, chociażbyś miała przekroczyć kaloryczność po prostu na maksa. Trudno. Jeden zdrowy posiłek. Po co? Po to, żeby zobaczyć różnicę w samopoczuciu. Bo przecież ja znam różnicę w samopoczuciu, ale chodzi o to, żeby tak troszeczkę otrzeźwić tą naszą głowę. Dobra, ciasteczka na chwilę na bok, na chwilę. I zjem sobie jeden wartościowy, porządny posiłek. Czy ja czuję różnicę w samopoczuciu? W tym emocjonalnym na pewno też troszeczkę taką ulgę, ale przede wszystkim na żołądku, jakby tak lżej, troszeczkę spokojniej. Nie czuję tych taki, tego takiego słonego smaku w ustach, jest przyjemniej. I wtedy łapię ten moment i sobie mówię, to jest lepsza decyzja. Nie wracamy do tego, co było wcześniej. Ale nawet jeżeli się zdarzy, że po takim zdrowym posiłku znowu wrócę do objadania się, to trudno, naprawdę mówi się trudno i znowu złapać ten jeden moment, kiedy mogę zjeść coś na przykład zdrowego, żeby znowu zahaczyć sobie w głowie, okej, dobra, spróbujmy, spróbujmy, może się uda. Najgorsze, najgorsze, co możemy zrobić, to po takim napadzie objadania się mówić sobie w głowie, okej, to ja jutro na przykład będę głodować cały dzień. Nie, tak nie robimy, bo to prowadzi tylko w jeszcze gorszą stronę. Następny dzień po napadzie objadania się jest kluczowym dniem. Po takim napadzie jemy normalnie. Nie przechodzimy na żadne diety. Jemy normalnie. Po co? Po to, żeby znowu nie wkręcać sobie w głowę, że teraz musimy, nie wiem, odrobić te kalorie albo coś takiego. Mm, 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 mm. Tak nie robimy. Zwykłe, normalne jedzenie, zwykły, fajny dzień i tyle. Koniec. Dzień pełen wrażeń, dzień pełen pracy, po prostu żeby coś się działo w tym dniu, żeby to nie był taki leniwy dzień. Wiecie, o co chodzi. Jednodniowy napad objadania się nie spowoduje, że my zmarnujemy już całe nasze starania. Nie, nic takiego się nie stanie. Ważne jest, żeby złapać ten moment i wrócić do tej normalności, na te dobre tory, żeby ten napad nie przerodził się w ciąg. U mnie były takie ciągi i trwały one czasami bardzo długo. Najdłuższy mój ciąg obżarstwa, i tutaj mówię obżarstwa, bo to nie było już objadanie się, to było po prostu obżarstwo, trwał dwa lata.
Dwa lata obżarstwa. I ja wielokrotnie próbowałam to przerwać i nie dawałam rady. Teraz te mechanizmy, o których mówię, tak mówię pokrótce, ale znajdziecie je w filmie u mnie na YouTubie, jak wyjść z błędnego koła objadania się. I to jest film poświęcony temu, jakie ja mam techniki na to, żeby wychodzić właśnie z tego problemu. A wszystkim osobom, które mają problem z kompulsywnym objadaniem się, mogę powiedzieć tak. Spokojnie, tylko spokój nas uratuje. Nie skaczmy z kwiatka na kwiatek, z głodówki na obżarstwo, z diety na nieposkromiony apetyt. Tylko spokój nas uratuje. I w przypadku osób takich jak ja, ja uważam, to jest moje zdanie, najlepszą metodą nie jest to, żeby teraz przejść na dietę redukcyjną, tylko po prostu zacząć jeść normalnie. I powiem Wam teraz z głębi serca, w momencie, kiedy ważyłam sto trzydzieści kilogramów i miałam otyłość trzeciego stopnia, ja nie chciałam schudnąć. Oczywiście gdzieś tam w głowie miałam takie myśli, ale dla mnie największym marzeniem wtedy było po prostu jeść normalnie, żeby jedzenie mną nie władało.